Dobrze.
Nic się nie stało.
Rafciu!
To ja przepraszam.
Bo cię podeprze.
I tak, to tak ja będę.
Po kolei, tak? Mamy to. Kiernikowska. Mimaszewska, Kasia. Ale wychowawca.
Nie. Ja, się
Aha.
W porządku było. Poczytałam trochę streszczeń i akurat udało się, trafiłam na te lektury, które przeczytałam na, na maturze. Nie było źle.
A jaki temat? Jaki temat był?
Tematy. Pierwszy temat był o dziadach, a drugi trzeba było porównać bohaterki z lalki i ludzi bezdomnych.
Napisaliśmy pracę. Zobaczymy, jak będzie, jak wyniki, bo ja na przykład nie mam zdania.
Aha. Czy spodziewałaś się jakiegoś wyniku? Znaczy spodziewałaś się tych pytań, które dzisiaj będą o dziadach i... i... coś tam?
Lalki się spodziewałam, ludzi bezdomnych na pewno nie, Ale no, jak się czytało lekturę, to raczej się napisało.
mhm. mhm.
Szok. <laughs> Przeżywam szok, bo nie wiem, czy wszystko jest dobrze tak, jak powinno być napisane. No przed wejściem to ja wiedziałam, które epoki, wszystko, a teraz to już sama nie wiem, czy jest dobrze, czy źle, ale mam nadzieję, że jest dobrze.